Siema, z tej strony Eleven, a to jest The Binding of Isaac Rebirth. Miałem w to grać przedtem, jakiś czas temu nagrałem jeden odcinek, który miał liczbę 0, bo nie wiedziałem, co będę z tym robił, bo tak naprawdę w tą grę lamię, ale czasami lubię sobie w nią polamić. A że teraz mam taki moment, to sobie tak zrobimy. Jedziemy na plik trzeci i będziemy tutaj na tym nagrywać. Cokolwiek tutaj będzie, będzie na tym pliku trzecim, ja będę sobie robił cokolwiek na reszcie save'ów. Więc mamy czysty nowy zapis, od razu ostrzegam, że lamię, jeżeli ktoś nie widział poprzedniego odcinka, takiego wyrwanego w ogóle z kontekstu, to link będzie w opisie czy coś takiego. Nie wiem, czy robić challenge po kolei, czy jechać z historią. Może najpierw pojedziemy z historią, bierzemy Isaaca, jedziemy normalnie. Gram na padzie i czasami mogą być przycinki w nagraniu, ponieważ będę sobie sprawdzał, co robią poszczególne itemy na pewnej stronie. Strona, link będzie w opisie, albo tutaj gdzieś się pojawi teraz, bo się może jakiejś części z was przydać. Gram na padzie, zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc specjalistą jakimś w Isaaca nie jestem, ale co jakiś czas lubiłem sobie pograć. Tylko dawno nie grałem. Ostatnio jak byłem chory, chwilę pograłem i dlatego tak jakoś mnie teraz wzięło, no właśnie. No. Lamię, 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 lamię. No, ginże, szmaciaku. Okej. Dobra, zbieramy bombę, fajnie. Tam nie wiem, czy zazwyczaj do tych pokojów z zębami nie wchodzę, bo to jest zagrożenie życia i nie wiadomo, czy warto tam wejść po prostu, ryzykować to całe serce, żeby tam wejść i wyjść. Dobra, zobaczymy, co to jest. O, to jest coś fajnego. To jest duch, który za nami podąża. On będzie z nami podążał, będzie nam pomagał. Okej, więc to jest coś fajnego. Tam nie wchodzę, nie ma po co. Nie chcę się tam pakować. Bez powodu, o Jezu, o w dupę. Muzyka w tej grze jest cudowna, podoba mi się, szczególnie to, że użyli tyle gitar tutaj i jest taka chyża, taka mroczna i idealnie jest wpasowana w tą grę i tyle. Po prostu perfekto. A ja jeżeli chodzi o muzykę, to naprawdę bardzo zwracam uwagę na muzykę w grach. Dobrze mi poszło, okej. Nie mamy klucza, to nawet tam nie wejdziemy, okej, nieważne. To idziemy do góry, ostatnie miejsce, które nam zostało. Może on się nimi zajmie. <laughs> On się może nimi zająć, ja w sumie nie muszę nawet nic zrobić, ale może mu trochę pomogę, żeby to nie trwało wieki. Bo jednak wolę oszczędzać zdrowie niż, wiecie, jechać tak sobie po prostu. To może być nieprzyjemny typ, ten niebieski, nie wiem, co on konkretnie robi. O, skąd ja mam muchy? Skąd ja mam niebieskie muchy? One są zarąbiste. Nie wiem, co mi dało te niebieskie muchy, ale się z nich bardzo cieszę. One atakują przeciwników i jeżeli ktoś się... Ich się powinno teraz robić coraz więcej z jakiegoś powodu. Zazwyczaj tak jest z tymi muchami. Dobra, tutaj mamy bossa po lewej.
I teraz pytanie, czy próbujemy znaleźć ukryty pokój? Zazwyczaj są one między dwoma pokojami, czyli mogą być tu na minimapie. Albo na dole, tu w tym pokoju, albo u góry w tym. Dobra, zaryzykuję. Ale to nie ten przycisk. Shit. I zrąbałem. Zmarnowałem właśnie dwie bomby. Albo mogło też być tutaj. Tu było najbardziej chyba prawdopodobne. Okej, nieważne. Dobra, lecimy, nie ma co. Monstro. Już zapomniałem, jak to połowa tych bossów działa i... Okej, teraz już przynajmniej wiem, ale... Tu jest ciężko dostrzec, kiedy te jego kulki, które on z siebie wydobywa, ten kał czy coś takiego, czy to jest krew? No to raczej nie jest krew, nie wydaje mi się. Kiedy to upada na ziemię i trafia, bo w niektórych momentach to po prostu sobie leci, jest nad nami, a czasami jest obok nas, znaczy się już na naszej wysokości, wtedy nas trafia. Ciężko to określić, kiedy jest na innej wysokości niż my. Oj shit. Dobra, myślę, że po pokonaniu niego dostaniemy serce albo dwa, więc nie mam się czym przejmować. Jakoś sobie damy radę. O, duszek mi bardzo pomaga, świetnie. Bardzo pomocne to jest. Już leży, super. To mi nawet nieźle poszło jak na mnie. A co to jest? HP up, okej. Super, więcej życia. To nie ma co, jest super, ja się cieszę jak cholera. Okej. I te cutscenki tutaj między tym są <laughs> zarąbiste. Jeżeli ktoś nie wie, o czym jest ta gra, to nie pamiętam, czy w poprzednim odcinku puszczałem cutscenkę początkową z tej gry. Ewentualnie dam po outro, zobaczę. Jeżeli nie będzie w pierwszym odcinku, to będzie tutaj w tym odcinku po outro. Cutscenka początkowa z tej gry, żebyście ogarnęli. Albo na początku filmu będzie, co miałoby w sumie sens. O nie, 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 pajączku, nie, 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 nie. On mi bardzo pomaga, on w sumie bije więcej niż ja. <laughs> Nie mam bomby, tak to bym miał. O, no zmarnowałem dwie bomby, jak ja mogłem. Oh shit! Oh shit! Leżeć, leżeć. Leżeć. Wszyscy leżeć. Okej, na spokojnie, jest git. Odzyskałem to, czego nie miałem. Kluczyk jeden mam, super. Dobra, to tutaj na pewno wejdę. Nietoperek. Większość rzeczy jest dobra, ale będę czytał, co te rzeczy robią, żeby wiedzieć dokładnie, ponieważ może czasami się zebrać coś takiego, co dla innych to jest dobre, dla innych jest złe. Prosty przykład, teraz strzelamy takimi łzami pojedynczymi. Mogą być różne rzeczy w takich dodatkach, ale czasami są rzeczy, w których na przykład jest możliwość ładowania tej mocy i że on robi tak jak monstrum, że wypluwa z siebie całą masę krwi. Nie można strzelać pojedynczo, trzeba to ładować i dopiero potem atakować. Tego akurat nie chcę. Są takie rzeczy, które mogą pomóc, niektórzy to lubią, ja tego nie cierpię. Okej, więc to jest kolejny super właśnie dodatek. On co 13 zabitych wrogów odnawia mi jedno serce. Czy tam połowę serca?
Połowę serca co 13 zabitych wrogów, więc to jest bardzo przydatne, nie będę na to narzekał. Te czerwone płomienie są zdradliwe, bo one czasami strzelają. Więc jeżeli płomień jest czerwony, a nie jest taki żółtawy, to od tego się trzeba trzymać z daleka i uważać, bo może zaatakować. O nie, bomba troll, bomba troll, wiedziałem. No. Tam chyba już nic takiego nie było. Najwyżej się wrócę, nie ma problemu z tym. Leżeć. Nie spawnować mi tu żadnych pajączków, nie ważcie się nawet. Leż. Chodź, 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 nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Okej. Fajnie. Mam dużo monet, będę mógł je na coś wydać, jeżeli znajdę do tego sklep, fajnie. Tam czy wchodzić? A spróbuję. Mam dużo monet, więc teoretycznie bombę sobie mogę wziąć. To mi niepotrzebne raczej. Nie do końca wiem, co to jest. To jest coś do którejś postaci, żeby coś ładować albo do jakiegoś skilla. To jest donacja, to raczej tego też nie chcę. Chyba że się da rozwalić jakoś. Nie. Raczej nie. To nieważne. My tutaj nie jesteśmy... No, okej. Nieważne. Nieważne. Nie byliśmy tam pożądani już więcej. Znaczy się... To raczej ja już nie chciałem tam iść. Oj, wlazłem do bossa. No to było niezamierzone, ale nieważne, damy sobie radę. Mam jedną bombę przynajmniej, a przy nim się bardzo przydaje ta bomba. Ten duszek ich truje, czy co? Jezu, ja samymi tymi łzami podstawowymi to mało zdziałam tutaj. Słaby jestem jeszcze. Ten duszek naprawdę więcej robi za mnie niż ja. Okej, Monstro Stów pojawił się w Monstro Stów, okej. Zaraz, zaraz, ja sobie to znajdę. Tuf. Co tu jest? Nie. Tuf, okej. Ząb Monstro. Gdzie on się pojawił i jak to wygląda? O, jest, jest. Co to jest? Co to mamy? Kiedy użyty spawnuje monstro, który skacze w losowe miejsce w pokoju, a nie wskakuje na dowolną, na jakiegoś losowego... To jest fajne, ja myślałem, że to spawnuje po prostu monstra, a to powoduje, że możemy sobie zespawnować, jak użyjemy tego, możemy sobie zespawnować monstro, który zaatakuje losowego z wrogów w pokoju i zabierze im 120 punktów życia. Więc to monstro tu mogę wziąć. Co to jest? Okej. Szybciej mi kule strzelają i ten, to już nawet nie chciałem czytać, żeby nie marnować tyle czasu. Fajnie, podoba mi się, okej. Po pokonaniu bossa jest ten plus, że możemy zawsze się wrócić. I czegoś poszukać. Jezu, jak on dziwnie wygląda z tymi oczyma. Możemy sobie poszukać chociażby... A? Czemu to jest zamknięte? Tam nie wiem, czy chcę wchodzić.
Drugie serce teoretycznie jest tam gdzieś u góry dalej, z tego co pamiętam, co zostawiłem, to mogę wejść, dobra, nieważne. Nie wiem, co to jest, ja to sobie wezmę. Shit. Dobra, już i tak stracę życie wychodząc, więc... Auciu, auciu, to mi zabiera po połowie serca, jak przyszedłem. I co ja teraz mam? Curse Tail, czy coś takiego to było. To, co zebrałem teraz, było takie troszkę dziwne, ponieważ zwiększa to moją zdolność do znajdowania skrzynek, będzie ich więcej, ale przez to też zmniejsza się ilość znajdowanych kluczy i bomb i takich rzeczy. I to jest item, który pozwala mi się zamienić w Guppy. G-U-P-P-Y. Nie wiem, co to jest Guppy. I na razie się nie chcę w to zamieniać. Nie bawmy się w to, okej? Okej. Tam byłem. Tu byłem. Myślę, że ukrytych pokoi już nie mam co szukać, bo nie jestem specem w znajdowaniu ich, naprawdę. No, ewentualnie strzelałem. Pupu to mi mało da, czegokolwiek. Jedno życie sobie zregeneruję, dalej mam 3. Spoko, serce znajdę. Ja wiem, że zrąbałem, ja naprawdę wiem, jestem w to słaby, ale się staram. Te cutscenki są zarazem okropne i komiczne. To jest... What the fuck w ogóle? Gdzie ty leziesz? Co ty czynisz? O nie, tylko nie on. On niech się nie rusza lepiej na dół. O nie, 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 nie. O nie, nie. Giń, giń. On jest wredny. On jest wredny. Wredne kupy. Stolczyki. Jakby to powiedział Neskot, śmierdzi kupą. A Neskot już niedawno, niedawno ode mnie pojechał. Fajnie w ogóle było, że spędził tutaj te 2 tygodnie. Fajny był meetup. Miałem na podstawie, znaczy się na podstawie, miałem z tego meetupa zrobić relację, ale dalej po prostu są problemy z pocztą. Jeden z ludzi na meetupie, o niku Zniszczyciel, z tego co pamiętam, wysłał mi pocztą, wysłał mi pendrive'a z nagraniami z tego meetupa, bo czasami tam coś nagrywał telefonem. I pomogłoby mi to zrobić jakąś relację z tego, tak, żebyście chociaż zobaczyli, jak tam było. My się wszyscy baliśmy, że to nie wyjdzie, a było naprawdę fajnie i przyjemnie. No ale niestety nie mam jak tego chwilowo zrobić, ponieważ moja poczta robi sobie problemy. Zbierzesz tam to za mnie? Nie, nie, nie umiesz, prawda? Ty nie jesteś zdolny. Ja bombę zaryzykuję, żebym sobie mógł tę połowę serca zabrać. Okej, dziękuję. To mi się przyda. Mimo wszystko, okej, nie, nie, okej, dobrze, zniszczył się cały, bo niektóre się niszczą tak, że niszczą się do połowy i jeszcze ich górna część chodzi, znaczy dolna, znaczy górna to by lewitowała, o ile to nie są, to są te. Coś dziwnego jest takiego, ja dużo rzeczy o tej grze nie wiem, więc się nie śmiejcie, nie. A.
Dobra, pomóż mi, help me, help me. Co ja zebrałem? Co ja zebrałem? Czy to było to 13 tych przeciwników, których pokonałem i życie skoczyło do góry? O właśnie, to o tych mówiłem. No to są połówki, to nie, dobra, to. Myślałem, że cali też tak się rozdrwajają, czy coś. Chyba że to jest zupełnie inna postać, czy coś. Nie wiem. Nie znam się, naprawdę. A mimo wszystko ta gra jest bardzo przyjemna do pogrania sobie tak po prostu, żeby się zrelaksować, zrobić sobie takie kilka runów, czy coś takiego. Te challenge też są fajne. Nie grałem we wszystkie, ale... Spokojnie. I bardzo fajnie się w to gra na padzie. Na klawiaturze to jest takie dziwne. Na padzie jest bardzo przyjemnie. Są gry, które są stworzone do padów, są gry, które są stworzone do klawiatur i myszki i tego się nie zmieni. Niektóre działają i tak, i tak, ale... Ale to już jak komu łatwiej. Przydałby mi się jakiś klucz. Tylko że klucza żadnego nie mam. Tu prawdopodobnie jeszcze u góry coś jest, więc ja się tutaj przejdę. O Jezu, o Jezu, o Jezu, jaki fart, ale fart, ale fart. Znaczy się to pierdzi, ale jaki fart. No fart, bo... A! Leżeć! Spoko, spokojnie, spokojnie. Wszystko leży, mam klucz, okej. Więc mam do wyboru otworzyć albo te drzwi takie szare, drewniane, czy jak ja to mówię, drewniane, albo otworzyć te złote, królewskie, więc ja to pierdzielę, ja pójdę tutaj. Tu jest więcej rzeczy takich, okej. Czas na lekturę, zobaczymy, co to jest. Kolejny bardzo fajny item, który może mi pomóc. Po zebraniu tej butelki, butelka się roztrzaskuje, zostawia... Znaczy się po zebraniu tej butelki, jeżeli ktoś mnie zaatakuje, butelka się roztrzaskuje, zostawia w pobliżu świętą wodę czy coś takiego, która będzie razić przeciwników, więc nie wiem, czy to jest jednorazowe, czy to jest na kilka użyć, ale mimo wszystko fajna rzecz. Fajna rzecz, żeby mieć, tak? Poszukałbym sobie tych... O nie, tutaj nie idę. Mogłem skrzynkę też otworzyć. Shit. Shit. I chyba już klucza nie dostanę. O Jesus. Oh god. Huh. Nice. Dobra, walnijmy tą bombkę. Nie ma klucza jak na złość. Kurde. Może w sklepie byłby klucz, ale no niestety nie udało się. Dobra. No tego nie pamiętam, co on robi. O, okej, on tym zielonym. Nie, nieważne. Like I said, ja w Isaaca grałem dorywczo i tak po prostu sobie dla jajek. O, czyli jednorazowo tylko ta butelka tak wypadła, tak? Ale to będzie siedzieć przez cały czas i go... Nie. Nie, to słaby item trochę.
Czy on się bije sam swoim jadem? Coś za spokojnie to idzie. Nie, nie. Aha, on tylko w miejscu. No to nieważne. Mi to nawet pasuje. Shit. Te kamienie mnie trochę chronią, bo nie jest w stanie mnie trafić tak do końca. No trochę to potrwa, nie powiem. O, nie. Nie, proszę nie. Jednak się przemieszcza. Rzadko, ale się przemieszcza. Jak się tego pozbyć? Mam małego zasięgu łzy i mi to nie pomaga. Czy małego, no średniego, tego domyślnego, tak? Zazwyczaj to już bym nie żył, ale widać coś się dzisiaj wyjątkowo skupiam na tej grze, więc to jest dobra rzecz. O, w dupę, to wcale nie ginie. Tego trzeba po prostu unikać, okej. Ten tego nie dobije. Muszę po prostu się nim zająć i tyle. Szybko, pomóż mi, bo ty tam chyba bijesz więcej nawet niż ja. Okej, znowu za tym się schowamy. Co, już dwa są? A, shit. No tak w miarę walki będzie tylko jeszcze więcej. Rozumiem. A nie, bo to są jego oczy. Jestem głupi. Dobra, teraz zauważyłem, że to jest ten, co oczy gubi. Ja kojarzę naprawdę wiele rzeczy z tej gry, ale jak się długo nie grało, to jednak się część zapomina. Shit, padnę. Ale padnę zaraz. O nie. Duszku, help me, duszku, help me. Proszę. Please. Już jest blisko, a ja tutaj lamię. Lamię i to bardzo. Oh shit. Oh shit, bigo, bigo, duszku, bigo. Bigo, proszę. Fucking fuck. Już trafią mnie raz, nie żyje, ale on też już ledwo, ledwo się trzyma. No padnij w końcu. Come on. Czemu duszek go nie atakuje? Jak on atakuje? Jak to? Oh shit. O, na styk, już bym dostał. Na styk. A! A, aż mi serce bije. O. Jakbym miał licznik tętna, to byście widzieli, jak ja to przeżywam. Nie jest aż tak źle jak przy horrorach, ale wiecie. Wszystko. But mamy co robił. To chyba było coś dobrego, nie jestem pewien.
Okej, wszystko dodatkowo. Dalszy zasięg i wysokość łez? To może zwiększa łzy minimalnie. Ale mam większy zasięg teraz. No zdecydowanie większy. No, to mi się podoba. Fajnie idzie. Naprawdę fajnie idzie. <laughs> To jest najlepsze. To jest the best. I to jest poniekąd czasami prawdziwe. Nieważne. Okej, o. Ciśniemy. Oj, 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 oj. Oh shit! Zapomniałem, jak on robi. Miałem się właśnie zastanawiać, jak to działa. Bij go, duszku, bij, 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 help me. Help me, please. Help me. No i już pierwszy pokój trafiłem na takie coś. Oh shit. Dobrze, zaraz padnie, jest super. Tylko uważać. Dzięki za pomoc. Jesteś wspaniałym kompanem, widzę, że się dogadujemy, super. Jesteśmy niepokonaną dwójką. Znaczy się, o, to co jeden level się odnawia, okej, to fajnie, chociaż tyle. To mi może gdzieś na pewno pomóc. Myślałem, że to jest tylko jednorazowego użycia ten item. To by było przykre poniekąd. I byłoby słabo. O nie, ta kupa biegnie, ta kupa biega, ona się tak ślizga. Tylko ona się powinna kończyć, skoro się ślizga, tak? Wiecie, tarcie, to tam zostawia pewne ślady na tym. To ona powinna być coraz mniejsza teoretycznie. Szkoda, że to tak nie działa. Tyle kupek. Ja tu bym chciał dostać ten item, który pozwala na większe... Spetryfikowana kupa, która daje większe szczęście w znajdowaniu czegoś w takich kubkach. Częściej wypadają monety. Patrzcie, no item z kupą to oczywiście pamiętam, nie? O nie, jak ja ich nie lubię. O, ich się da zaatakować tylko jak mają otwarte dzioby. Szybko, otwieraj dzioba. Shit. Tamten chyba tylko trochę zaatakował, nieważne. To nie będzie wcale łatwe. Okej, dostał raz, dostał raz, dostał. O, ja też dostałem. Okej, jeden nie żyje. On ich bije, dobrze. Nie widać tego czasami, ale on ich bije. Super, to dobrze wiedzieć. Super. Super. Otwieraj paszczę, strzelaj. Okej, nie żyje. Odzyskałem pół serca dzięki temu mojemu, temu, że zebrałem. Super, fajnie. Więc idzie coraz lepiej. O, Jesus, zapomniałem, nie zauważyłem. Patrzyłem na drugiego, zapomniałem o tym, że jest jeszcze ten u góry. Okej. Czy on sadzi kupy? Czy mi się... Coś mi się tak kojarzyło, że on sadził kupy jakieś. Tu było TNT. Okej. Skrzynka, nie mam klucza. Mam naprawdę cholernie mało kluczy w tym runie. I dodatkowo zebrałem item, który zmniejsza ich ilość, więc jest jeszcze gorzej. Bij go, bij go, bij go, bij go.
On już nie żyje? Chciałem go TNT załatwić, ale... O kuźwa! No dzięki za pomoc. Dzięki za pomoc. Thank you very kurwa much. Tutaj. Tu też rozwalę, może coś to tam będzie, nie wiem. Bo no raczej z TNT nic nie wypada. Ale nigdy nie wiem, może coś tam rozwali po drodze i może coś by było. Dlatego sprawdzam. Like I said, profesjonalistą w to nie jestem, wręcz przeciwnie, totalny amator. Dostałem obrażenie jakieś? A nie, zabiłem 13 potworów, okej. Fajnie. O, gdzie są klucze? Ja naprawdę potrzebuję kluczy, to tak już desperacja to jest taka zlejsza. Dobra, mam 3 bomby. Sprawdźmy tutaj, wątpię, żeby było. A jednak, mamy ukryty pokój, okej. To będzie gówno strzelać do mnie zaraz. Leżeć. Ta bateria mi nic nie pomaga, więc zmarnowałem i tak bombę i tak. No nie mogę tego wziąć, bo to nic mi nie daje. Shit. A, oczywiście zero kluczy. Może mogę jeszcze liczyć, że tutaj będzie ukryty pokój, ale też wątpię, żeby były tak. No właśnie nie ma. No okej. Nieważne. Niekorzystny run jak dla mnie. Przynajmniej chwilowo. Okej. Nie lubię, jak wszystko jest tak z różnych stron. O Jesus, co to jest? Tego jeszcze nie miałem, tego jeszcze nie widziałem. To na niebiesko strzela, fajnie. Ładnie to wygląda. Naprawdę ładnie. O Jesus, jaka sieczka. Bigo. Dzięki za pomoc. O, się troszkę zapędziłem. Tu i tak nic nie ma. Więc nawet ledwo, równie dobrze mogłem tutaj w ogóle nie przychodzić, tak? Ale no skąd miałem wiedzieć? O cholera, o cholera! Gincie! Szybko umierajcie, bo ja nie będę mógł tak. A ja. Padnę zaraz! Padnę zaraz! Okej! Mam jedno serce. Dostałem za 13 tych, bo miałem jedno serce. Aha, zabrało mi tylko połowę, okej. Nieważne. A kamera mi nagrywa, nieważne, kamera mi nagrywa, okej. O nie! O, fuck! Już liczyłem na jakiś klucz czy coś takiego, ale nie, po co? Arcade. Nie mam klucza. A monetą mogę, okej. Ja tutaj mogę coś wygrać. Mogę sobie odrestaurować zdrowie za te...
Fuck, to działa na odwrót. To się przecież A, to dostaje monety za serca. Jak ja mogłem popełnić taki błąd? Przepraszam, Isaac, chciałem ci pomóc, ale nie dałem rady. O, Isaac. Zjebałem. Dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. Zrąbałem masakrycznie, a mogłem przejść cały run, to by było fajne, więc spróbuję w następnym odcinku. Jeżeli macie jakieś rady dla mnie, jeżeli jest coś, o czym w tej grze nie wiem, to możecie mi pomóc, bo chętnie będę nagrywał dalsze odcinki. Więc to by było na tyle, dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach.